Nowości, nowości, nowości. Lato przysporzyło sporo nowości na polskim rynku mangowym. A jako że lato to wakacje, to wypadałoby coś przeczytać. Ja osobiście skusiłem się na propozycję J P F-u Drifters. Driftersi, jak pieszczotliwie manga określana jest w moim domu, opowiadają o samuraju o imieniu Toyohisa Shimazu, który ginie w bitwie pod Sekigaharą. Trafia jednak do innego wymiaru, gdzie musi bić się z innymi postaciami historycznymi. Gigantycznym plusem mangi jest duże nagromadzenie różnych postaci historycznych. Nie tylko Japończyków dodajmy, bo znajdziemy w mandze postacie takie jak na przykład Juliusz Cezar czy Joanna d'Arc. No i świetnie, że postacie nie mówią jednym uniwersalnym językiem. Bardzo mi się podoba, gdy może paść kwestia typu hmm, nie wiem, o czym mówisz, ale chyba chcesz, żebym dał ci w pychol. Kreska natomiast jest bardzo ładna. Jedna z najlepszych, z jakimi się spotkałem. Nawet nie wiem, co o niej powiedzieć, po prostu pogratulować. Podsumowując, Driftersi to manga godna polecenia. Najpewniej nie będziecie zawiedzieni. Warto dać jej szansę. He, a następna manga, którą skompletuję, to inna manga tego samego autora. Ale o czym to jest, to kiedy indziej. Lub na Wikipedii. Aha, i P S. Jeżeli zdejmiecie obwolutę, to z tyłu okładki zobaczycie wiadomego wąsacza. Taki mały easter egg.